Wiele nowotworów jest rozpoznawanych zbyt późno, kiedy leczenie już jest mniej skuteczne, także te profilaktyczne działania są niezmiernie ważne. W Polsce rozpoznaje się 20, może nawet 30 tysięcy nowych przypadków rocznie i niestety 5 tysięcy mężczyzn umiera rocznie na raka prostaty.
Czy możemy mówić w takim razie o tym, że to badanie PET z wykorzystaniem PSMA to jest jakiegoś rodzaju przełom?
Tak, to jest przełom, to absolutnie, to jest przełom i on dotarł do nas trochę z opóźnieniem. Kropeczka tutaj w klatce piersiowej to jest przerzut do żebra, do kości.
Piotr Łuczak, dzień dobry Państwu. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Głos Zdrowia. Dzisiaj naszym gościem profesor Rafał Czepczyński, kierownik Pracowni Medycyny Nuklearnej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu i kierownik medyczny Pracowni PET-CT Affidea w Poznaniu, prezes elekt Polskiego Towarzystwa Medycyny Nuklearnej. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, skomplikowanie to brzmiało, ale dobrze pan powiedział, tak.
Ale wszystko się zgadza. Panie profesorze, chciałbym zacząć od tematu Movember, czyli tego tematu, który traktuje o nowotworach mężczyzn, o tym, jak mężczyźni powinni o siebie dbać i jak powinni traktować profilaktykę. To dobrze, że takie miesiące nastają i możemy o tych tematach rozmawiać?
To jest bardzo dobre zjawisko. Dobrze, że się podkreśla rolę profilaktyki, badań profilaktycznych, uczęszczania do urologa, wykonywania badań krwi w kierunku raka prostaty, samo badania jąder. To wszystko ma ogromne znaczenie, dlatego że właściwie wszędzie na świecie, ale w Polsce jest to bardzo wyraźne, że wiele nowotworów jest rozpoznawanych zbyt późno, kiedy leczenie już jest mniej skuteczne, także te profilaktyczne działania są niezmiernie ważne, natomiast te akcje właśnie przyciągają uwagę. I tak się złożyło, że listopad to jest właśnie ten miesiąc nowotworów płci męskiej, czy właściwie układu moczowo-płciowego. I no, super, super sprawa. Dobrze, że się o tym mówi.
Nie tylko o tym mówimy, ale też biegamy. Biegamy dla jaj. Ten bieg odbył się 16 listopada na poznańskiej Malcie. To kolejny taki krok, oprócz właśnie tego, co pan profesor mówił, że nie tylko rozmowa, ale też ta edukacja w troszkę inny sposób. To chyba równie ważne.
To też ważne, że to można robić w sposób lekki, zabawowy, z uśmiechem, rozmawiać o sprawach poważnych. Tak samo jest inny bieg dla kobiet z rakiem piersi, Inne eventy świadomościowe są organizowane coraz częściej i też miło patrzeć, że to polskie społeczeństwo tak dojrzewa do takiego podejścia, że nie wszystko się narzuca z góry, że nie wszystko jest tylko narzucane w sensie jakichś nakazów czy przepisów, ale to jest też taka inicjatywa oddolna, że ludzie sami widzą potrzebę, żeby działać w takim zakresie.
Faktycznie widzi pan tą tendencję, że społeczeństwo dojrzewa i o tych tematach mówi się po prostu więcej i ludzie też bardziej działają?
No myślę, że tak. Widzę, że jak śledzę życie społeczne, polityczne, no to co jakiś czas są jakieś eventy, właśnie takie biegi, spotkania Amazonek i coraz większy jest wpływ ruchów pacjenckich, tak zwanych ruchów pacjenckich, czyli organizacji, które zrzeszają pacjentów z jakimiś konkretnymi chorobami i oni, ci pacjenci, którzy no, często do tej pory byli postrzegani jako tacy klienci lekarzy, tak? Oni teraz odzyskują podmiotowość i starają się wpływać na system ochrony zdrowia, na działania towarzystw naukowych, na działania lekarzy, na rozporządzenia ministra, na lokowanie środków na różne badania profilaktyczne, więc ta świadomość ogromnie wzrasta i miło patrzeć, że to tak, że ta Polska tak dogania ten Zachód cywilizacyjnie też w tym zakresie.
I w grupie raźniej po prostu. <laughs>
I w grupie raźnej, tak. No a potem efekty będą, bo to oczywiście nie od razu, ale za jakiś czas będziemy widzieli, że te nowotwory wykrywamy wcześnie, że one są całkowicie wtedy wyleczalne, że nie potrzeba tak wielu pacjentów kwalifikować do ciężkich systemowych terapii, chemioterapii.
Mhm.
Także no, być może to nawet się przeniesie później na jakieś oszczędności dla systemu, bo wiadomo, minister będzie się wzbraniał przed wprowadzaniem nowych technologii, bo to kosztuje. Natomiast trzeba uwzględnić to, że ten koszt potem się spłaci, bo będziemy mniej wydawać na te kosztowne metody leczenia, na opiekę społeczną nad pacjentami, którzy nie będą w stanie pracować, się utrzymać.
Wspominał pan o tym, że ta świadomość wzrasta w społeczeństwie. A czy widzi pan taką tendencję, że my, mężczyźni, zaczynamy bardziej dbać o siebie, czy i właśnie zwracamy uwagę na profilaktykę i na to, co może nam się przykrego trafić, jeśli chodzi o nowotwór, czy my staramy się dotrzymać kroku kobietom, które na pewno bardziej o to zdrowie dbają?
Chyba to drugie jednak. Kobiety dużo częściej trafiają do lekarza z ważnymi sprawami, a czasami z błahymi sprawami. No to już jest lekarzy rola, żeby odróżnić te dwie sprawy. Natomiast mężczyźni, no to pewnie tylko takie jednostkowe przypadki, które takich świadomych mężczyzn, którzy się regularnie badają, no może nie jednostkowe, ale nie jest to większość i tu musimy nad tym pracować, żeby to była większość.
Musimy więcej rozmawiać.
Tak.
<laughs> Panie profesorze, przejdźmy do trochę tajemniczego pojęcia. Dla mnie tajemniczego, medycyna nuklearna. Przyznam się szczerze, no muszę się, no już, jak już rozmawiamy, to szczerze, przygotowując się do tej rozmowy, pierwszy raz usłyszałem o tej dziedzinie. Gdyby mógł pan powiedzieć, wytłumaczyć mi, naszym widzom, czym jest medycyna nuklearna.
Medycyna nuklearna to jest dziedzina medycyny, w której wykorzystuje się izotopy promieniotwórcze, które się podaje do ciała pacjenta, najczęściej na drodze dożylnej, do celów diagnostycznych lub leczniczych. Tak więc mamy dwa takie zasadnicze, duże działy, diagnostyka i terapia. Ta diagnostyka jest znacznie szersza. Mamy bardzo dużo różnych metod do obrazowania różnych jednostek chorobowych. To nie tylko mówimy o onkologii, ale też pomagamy neurologom, kardiologom, pulmonologom. A druga część, ta część terapeutyczna, to jest niszczenie jakiejś tkanki nowotworowej, niekoniecznie nowotworowej, bo są też inne choroby, które można leczyć poprzez wprowadzenie tego izotopu radioaktywnego do ciała pacjenta. Takim najbardziej pewnie wszystkim znany przykład to jest leczenie jodem radioaktywnym tarczycy, chorób tarczycy. I to polega na połknięciu kapsułki. Ten jod się wbudowuje do tarczycy i ponieważ jod 131, tak to się nazywa, on emituje promieniowanie beta, które niszczy tą tkankę nadmierną, której jest za dużo, która powoduje nadczynność tarczycy i w efekcie tam po kilku tygodniach mamy normalizację hormonów, tarczyca się zmniejsza. To jest takie stare, 80 ponadletnie leczenie. To jest więc wciąż niezagrożone, wciąż potrzebne i to są właściwie początki medycyny nuklearnej, kiedy to wprowadzono w Stanach Zjednoczonych.
No właśnie o to się chciałem zapytać, o te początki, to aż tyle lat.
To jest tak, to jest aż wstyd powiedzieć, że my leczymy tak starymi metodami, ale to, bo to mówię tylko w tym kontekście chorób tarczycy, ale to były czasy przed II wojną światową, kiedy ta fizyka jądrowa bardzo się rozwijała, również pod kątem militarnym, kiedy był wyścig nad skonstruowaniem broni jądrowej. Niestety takie były początki z tym związane, ale tak jakby odpryskiem tego złego zastosowania atomu jest rozwój diagnostyki i leczenia właśnie z użyciem izotopów promieniotwórczych jako ta korzystna strona, metoda, która no, pomaga ludzkości, a nie ją zniszczy.
Metoda? W tym przypadku można powiedzieć, że złego, miłego początki.
Tak, można, <laughs> właśnie.
<laughs> Wspominał pan o metodach obrazowania. Chciałbym troszkę więcej się dowiedzieć na temat badania PET-CT.
Mhm.
Cóż to właściwie jest?
Badanie PET-CT to najbardziej rozpowszechnione jest właśnie w kontekście onkologii, bo my wykorzystujemy to badanie do diagnostyki różnych chorób nowotworowych, też raka prostaty, też raka jądra. I badanie to polega na tym, że wstrzykujemy pacjentowi izotop promieniotwórczy, który się gromadzi właśnie w tych komórkach nowotworowych. Tym razem to nie jest promieniowanie beta, tylko emisja pozytonów, stąd ta nazwa, już nie będę wchodził w szczegóły, ale efekt jest taki, że my widzimy na monitorze, gdzie są te ogniska nowotworowe. Tak więc jeżeli mamy pacjenta z rakiem prostaty, powiedzmy, który był leczony operacyjnie i obserwuje się go, onkolog obserwuje go, wykonuje mu seryjne oznaczenia PSA, tak, tego markera. No, zachęcamy do robienia tych badań tam po 50, prawda?
Mhm.
Ale to też potem jest taki metoda monitorowania przebiegu leczenia. Więc jeżeli ten marker stopniowo rośnie, to znaczy, że ta choroba gdzieś się tli, czy się rozbudza. Więc wtedy wykonujemy to badanie PET i podajemy taki związek, który nosi skrót PSMA. I ten związek łączy się z komórkami raka prostaty. On ma tam takie cząsteczki, te komórki mają takie cząsteczki na swojej powierzchni i ten związek się do niego przyłącza. A ponieważ ten związek przed podaniem jest połączony z radioaktywnym galem albo fluorem, no to potem, gdy godzinę po tej iniekcji położymy pacjenta do skanera, czyli do takiej, potocznie mówiąc, rury, to będziemy mieli jak na dłoni pokazane, gdzie są te ogniska nowotworowe. I wtedy onkolog może podjąć decyzję albo o radioterapii, albo o leczeniu systemowym, albo w jakichś wyjątkowych przypadkach również o leczeniu operacyjnym. Także to wszystko ma ogromne znaczenie i teraz muszę się może nie pochwalić, ale powiedzieć Państwu dobrą wiadomość, że te badania z PSMA wreszcie będą refundowane w naszym kraju, bo tak naprawdę ta metoda jest w użyciu w Europie tak już pewnie od 10 lat i nasi pacjenci nie mieli za bardzo dostępu, ponieważ NFZ za to nie płacił.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Jest to dosyć kosztowne badanie, trzeba to przyznać, więc kosztowne, ale bardzo przydatne i opłacające się, można tak powiedzieć, dla systemu.
I dzięki rozporządzeniu Ministerstwa Zdrowia.
Tak, dzięki rozporządzeniu ministry zdrowia udało się <laughs> przeforsować wprowadzenie tego do tego cennika Narodowego Funduszu Zdrowia, więc od stycznia 26 będziemy mogli oferować naszym pacjentom te badania nieodpłatnie. No bo te wcześniejsze metody, które mieliśmy, też się przydawały, ale one były mniej dokładne.
Mhm.
Tak? Mieliśmy PET z fluorocholiną, która ta cholina też się gromadzi w tych ogniskach, ale jednak mniej intensywnie i efekt był taki, że my wykrywaliśmy te zmiany, ale często już w momencie, kiedy trochę było za późno na dobre leczenie. Tak? A teraz, tak jak powiem, te poziomy PSA, te poziomy markera, które wykrywamy we krwi u pacjentów po leczeniu operacyjnym, po leczeniu radioterapią. Jeżeli on przy poziomie 2 był dodatni w badaniu z choliną, to teraz przy użyciu PSMA może być już dodatni przy 0,2, tak? Czyli rząd wielkości poziomu tego markera, a więc wykrywamy tą chorobę na dużo wcześniejszym etapie.
I to są te niewątpliwe korzyści dla pacjentów po prostu.
To są te korzyści dla pacjentów, bo ten pacjent, bo to jest mężczyzna, on będzie spokojniejszy, nie będzie musiał czekać pół roku, roku, aż mu urośnie to PSA do 2 i potem znajdziemy chorobę, się okaże, że już nie, no, te najbardziej skuteczne metody są nieaktualne dla niego.
Mhm. Czy możemy mówić w takim razie o tym, że to badanie PET z wykorzystaniem PSMA to jest jakiegoś rodzaju przełom?
Tak, to jest przełom, to absolutnie, to jest przełom i On dotarł do nas trochę z opóźnieniem. Wprawdzie w niektórych ośrodkach w Polsce wykonuje się od paru lat te badania, ale one no tak lege artis nie były refundowane. To było jakieś tam wykorzystywanie jakichś układów, tak jak w Polsce, takie trochę improwizowanie, a teraz będziemy to mieli czarno na białym.
Czyli od stycznia te badania będą dostępne dla każdego.
No nie dla każdego, tylko dla pacjentów z rakiem prostaty, tak,
Nie, oczywiście, tak, w sensie dla pacjentów, no, tak.
którzy spełnią, to też muszę panu powiedzieć, że my działamy w ściśle określonych warunkach, czyli wskazania precyzuje właściwie rozporządzenie ministra, w jakich sytuacjach my ten PET możemy zrobić, a NFZ nam za to zapłaci, tak?
Mhm.
Więc to nie może być tak, że ktoś przyjdzie z ulicy i powie, że chce mieć PET, a NFZ za to zapłaci. Nie. On musi spełniać kryteria, dostać skierowanie od specjalisty, najczęściej to jest onkolog albo urolog, jak chodzi o rak prostaty, i jak spełnia te wszystkie kryteria kwalifikacyjne, to wtedy my go zakwalifikujemy do badania.
Mhm.
Jeżeli nie, bo powiedzmy nie ma rozpoznanego raka prostaty, tylko jakieś podejrzenie, to nie możemy tego zastosować, bo nie spełnia to za bardzo swojej roli w takiej sytuacji.
A czy te badania <clears throat> pomagają też przy innych nowotworach, czy to tylko jest w przypadku raka prostaty?
Ja tak zacząłem o raku prostaty przez ten Movember, ale tak no, jest to tylko mały wycinek nowotworów, które my badamy, czy obsługujemy pacjentów, bo jest największe grupy do tej pory to są pacjenci z rakiem płuc i z chłoniakiem.
Mhm.
I ci chorzy mieli refundowane badania już od 20 lat, myślę, tak? Więc z tym nie było problemu. Natomiast teraz ja tu przedstawiam ten przełom związany z PSMA właśnie z dużym zadowoleniem, bo mamy kolejną grupę ludzi, którym możemy pomóc. Natomiast dalej robimy bardzo dużo badań właśnie w tych nowotworach, które wymieniłem, potem inne rak jelita grubego, czerniak, rak piersi, rak tarczycy. Także tych wskazań jest wiele, tam tych punktów w rozporządzeniu Ministerstwa Zdrowia jest bardzo dużo.
Ale lekarze muszą uważać, żeby kierować pacjentów, którzy mają te wskazania.
Mhm. Panie profesorze, przyniósł pan dzisiaj do naszego studia kilka,
Tak, ja chciałem pokazać obrazki.
nie wiem jak to obrazków.
No, my tak mówimy obrazki, no to są, może to jest
<laughs> Już powiem tak mało medycznym.
<laughs> takie sympatyczne, to jest na to słowo obrazki, ale no to są poważne sprawy oczywiście, ale tu chciałem pokazać Państwu do tej kamery, tak, że tu widzimy właśnie badanie z PSMA i pokażę, na co należy zwrócić uwagę.
Chyba do tej kamery.
Tutaj są takie kropeczki, które są przerzutowymi węzłami chłonnymi właśnie raka prostaty, a ta większa zmiana tutaj poniżej pęcherza, to jest pęcherza moczowego, to jest ten rak prostaty. A tutaj kropeczka, też może Państwo nie będą tego widzieli tak dobrze z tej odległości, ale ta kropeczka tutaj w klatce piersiowej to jest przerzut do żebra, do kości. Więc oczywiście to jest takie ogólne spojrzenie, natomiast my to wszystko widzimy w dużych detalach, co do milimetra, możemy to pomierzyć i to jest właśnie ten węzeł chłonny, który przed chwilą pokazywałem na tamtym obrazie, a tu jest ten przerzut do żebra. Tak? To żółte ognisko to jest zmiana nowotworowa. Więc mając takie spojrzenie na całego pacjenta, wiemy, co onkolog będzie wiedział, co z nim zrobić dalej, jakie leczenie zastosować.
To jest właśnie taki po prostu dodatkowy atut, rozumiem, w całym procesie walki z chorobą nowotworową.
Tak, podstawowym atutem w tych badaniach jest to, że badamy całego pacjenta. Tak, bo jak pacjent idzie na USG czy na tomografię, to się wybiera jakiś odcinek, jamę brzuszną, klatkę piersiową i możemy skanować, szukać tych zmian w tej okolicy, a ognisko nowotworowe może być zupełnie gdzie indziej, prawda?
Mhm.
Także to badanie PET ma takie właśnie całościowe, daje takie całościowe spojrzenie.
Rozmawialiśmy już o PSMA, a jak w tym temacie patrzymy na terapię z tym związaną?
Tak, to jest dobry pretekst, żeby zacząć rozmowę o terapii, ponieważ w PSMA, ten związek, ta substancja, która tam się łączy z komórką nowotworową, tą substancję można również powiązać z lutetem. Lutet 177, inny pierwiastek, inny izotop, który emituje promieniowanie beta. On nie będzie się nadawał do diagnostyki ale on będzie niszczył komórki raka prostaty. Więc tak jak pokazywałem na tych obrazkach, tak, jeżeli byśmy teraz temu pacjentowi podali w postaci iniekcji dożylnej ten preparat z lutetem, to on się zwiąże z tymi ogniskami i spowoduje obumarcie tych komórek. To jest już, no, można powiedzieć, zupełna nowość, bo to jest 3-4 lata dopiero jak opublikowano takie światowe badania na temat skuteczności tego leczenia. I od 2 lat pewnie jest to dosyć szeroko używane w Unii Europejskiej, w krajach takich jak Francja na przykład, czy Niemcy, <clears throat> a w Polsce sporadycznie ze względu na to, że dalej nie ma też systemu refundowania tego leczenia. I wiem, że trwają prace nad tym, by również ta metoda była refundowana. To jest nie dla wszystkich pacjentów z rakiem prostaty, to jest dla wąskiej grupy chorych, którzy mają te ogniska rozsiane w różnych miejscach, niedostępne do leczenia operacyjnego. Dla tych, u których rzeczywiście w tym badaniu udowodnimy, że stężenie tej substancji będzie wystarczające, żeby uzyskać efekt leczniczy. Nie? Bo jakby tam było tylko trochę gromadzenia tego PSMA, to trochę to jest wylewanie przelewanie radioaktywności przez pacjenta, bo to się nie zwiąże z nowotworem. Pacjent to tylko wydali i się niepotrzebnie napromieni, więc musimy te wszystkie kryteria spełnić i tak już odliczamy tam miesiące do momentu, kiedy będziemy mogli swobodnie tych pacjentów kwalifikować do leczenia i zapraszać do nas, do naszych zakładów.
I na koniec a propos tych pacjentów, mężczyzn, bo o nich rozmawialiśmy tak naprawdę głównie. Co zrobić, panie profesorze, żebyśmy się bardziej zmobilizowali? Może taki mały apel od pana, Robert Lewandowski niedawno <laughs> apelował, no to może pan profesor jeszcze.
Może nie chcę się porównywać do Roberta Lewandowskiego.
Pan jest Robertem Lewandowskim w tej dziedzinie.
Nie mam takiego
<laughs>
<laughs> Nie mam takiej siły przebicia jak on, ale no, panowie się powinni badać, tak? Młodzi panowie, gdzie Istnieje większe ryzyko raka jądra. Powinni sobie te jądra badać sami, ewentualnie w przypadku wątpliwości, wykrycia czegoś niepokojącego od razu powinni się zgłaszać do urologa. To też jest nowotwór, który właściwie obecnie jest całkowicie wyleczalny, więc nie ma jakiegoś strasznego stresu, nie jest to wyrok, ale trzeba zadziałać w odpowiednim momencie. To do młodszych mężczyzn, a do starszych mężczyzn, czyli od tam 50 lat, a jeżeli ktoś miał w rodzinie raka prostaty, to wcześniej, no to badanie poziomu PSA we krwi i wizyta urologa, który zbada pacjenta per rectum, ewentualnie jak będzie widział taką potrzebę, skieruje na rezonans magnetyczny. Obecnie mamy już dostęp do bardzo dobrych technik rezonansu magnetycznego, które pozwalają na odróżnienie zmian łagodnych od złośliwych w prostacie, a nawet mogą pomóc określić, czy dany rak, jeżeli już tam jest, czy on sprawi problem, czy on może nawet zostać tak pozostać pod kontrolą i nie wymaga jakiegoś intensywnego działania. To są różne takie jeszcze niuanse tej sytuacji z nowotworami prostaty.
Są takie, tak naprawdę się zdarza?
No tak, zwłaszcza u tak panów w podeszłym wieku, kiedy okazuje się, że no, leczenie czasami mogłoby przynieść więcej szkody niż pożytku. Tak? Jeżeli to jest jakaś drobna zmiana, która nie rośnie, nie powoduje wysokich poziomów PSA i można powiedzieć, że jest dobrze rokująca, co wynika z biopsji, bo biopsja tutaj nam powie, jaki to jest stopień, mówiąc najogólniej, no to też jest taka strategia.
Tak, nie możemy zakończyć tej rozmowy. Wspominaliśmy przed chwilą, apelowaliśmy do młodych mężczyzn, żeby też się badali. Profesorze, a jeszcze statystyki. No już naprawdę na sam koniec, jak one wyglądają, jeśli chodzi o nowotwory?
No, rak prostaty jest na pierwszym miejscu wśród mężczyzn, nowotworów wśród mężczyzn i w Polsce rozpoznaje się 20, może nawet 30 tysięcy nowych przypadków rocznie i niestety 5 tysięcy mężczyzn umiera rocznie na raka prostaty. Także to jest dosyć duża skala, duży problem też społeczny.
1/4, 1/5?
Niestety właśnie o tym mówimy, nie? Że wielu panów przychodzi do onkologa czy do urologa, jak już jest proces tak zaawansowany, że nawet te nowoczesne metody leczenia nie są skuteczne do końca. To nie miałem zamiaru tutaj nikogo straszyć, ale czasami dla niektórych właśnie to jest wystarczającą motywacją, żeby się zacząć badać.
A jeszcze zupełnie na koniec, mówił pan młodzi mężczyźni, czyli?
No młodzi, rak jądra jest no nie powszechny, bo to też nie jest częsty nowotwór, to jest jeden z rzadszych, ale jak występuje, no to głównie u 20-30-latków. Tak, więc to jest ta półka.
Także panowie, zacznijmy się badać, bo statystyki są druzgocące. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za wizytę. Jeszcze raz zachęcamy mężczyzn do badania.
Dziękuję bardzo.